Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokazuję mm, drużyny i cztery koszyki, gdzie są różne drużyny z całego świata rozlosowane do czterech y, koszyków. Tutaj pierwsza kartka z pierwszym koszykiem. Tutaj druga kartka z drugim koszykiem. Tutaj trzecia kartka z trzecim koszykiem. I tutaj czwarta kartka z czwartym koszykiem. Jeżeli filmik Wam się spodobał, napiszcie komentarza. Jeżeli drużyna, która jest w danym koszyku, kibicujecie jej, napiszcie komentarza.